Punkt W jest wierzchołkiem paraboli o równaniu y się x kwadrat minus sześć x dodać pięć. Znajdź na tej paraboli punkt A, wiedząc, że prosta A W jest nachylona do osi O X pod kątem stu trzydziestu pięciu stopni. Spróbujmy wyznaczyć wierzchołek W. Zatem pamiętasz wzory P to minus B nad dwa a. Zatem P wierzchołka to trzy, W to inaczej f od P. Zatem f od trzy, za x daje trójeczkę, mam trzy do kwadratu. Odjąć sześć razy trzy to osiemnaście i dodać minus osiemnaście i dodać pięć. dziewięć odjąć osiemnaście to minus dziewięć, dodać pięć to minus cztery. Zatem wierzchołek naszej paraboli trzy, cztery. Zaznaczmy w układzie współrzędnych trzy minus cztery, wierzchołek i parabola na pewno jest uśmiechnięta, bo współczynnik kierunkowy A tej paraboli to jest przy x kwadrat, zatem to jest jedynka. Parabolka uśmiechnięta, C jest równe pięć, więc przecina oś Y w piątce. Więc teraz z symetrii wykorzystam własność z drugiej strony. Będzie przechodzić przez punkt sześć, pięć. Naszkicuję parabolę. Mniej więcej tak wygląda moja parabola. I co ja mam teraz znaleźć? Mam znaleźć na tej paraboli punkt A, wiedząc, że prosta A W jest nachylona do osi X pod kątem stu trzydziestu pięciu stopni. Zatem jak może wyglądać moja prosta A W? Pamiętaj, ma ona przechodzić przez wierzchołek W i być nachylona do osi O X pod kątem stu trzydziestu pięciu stopni. Więc ona na pewno będzie mniej więcej w taki sposób wyglądać. Ok. Pisać równanie tej prostej, nazwijmy ją prostą L. Prosta L na pewno ma równanie y równe ax dodać b.
Wiemy, że jest ona nachylona do osi x pod kątem stu trzydziestu pięciu stopni. Zatem jak powiązać kąt nachylenia prostej do osi x z równaniem tej prostej? Z pewnością pamiętasz, współczynnik kierunkowy jest równy tangensowi kąta nachylenia wykresu funkcji liniowej do osi O X. Zatem tangens stu trzydziestu pięciu stopni muszę rozpisać wzorem redukcyjnym jako tangens sto osiemdziesiąt odjąć ile? czterdzieści pięć stopni. I zastosujmy wzór redukcyjny. Tangens sto osiemdziesiąt minus czterdzieści pięć to minus tangens czterdziestu pięciu stopni. Z tabelki tangens czterdziestu pięciu to jeden. Zatem mamy współczynnik kierunkowy A naszej prostej L. Zatem teraz nie pozostaje nic innego, jak napisać równanie prostej L. Zanotujmy, prosta L była tutaj. Wiemy, że A jest równe jeden, zatem y będzie minus jeden razy x to króciutko minus x plus nasze b. Co wiemy o naszej prostej L? Wiemy, że przechodzi przez wierzchołek naszej paraboli, a wierzchołek ma współrzędne trzy minus cztery. Zatem trzy minus cztery należy do prostej L. To jest x-owa, to jest y-owa. Za y daje minus cztery, a za x daje trzy. Więc będzie to tak wyglądać. Przenieśmy na strony. B to jest minus cztery dodać trzy, zatem B jest równe. Mamy B, wstawiamy do L. Zapiszmy jej pełne równanie. Y równe minus x minus jeden. To jest równanie prostej L, która jest nachylona do osi x pod kątem sto trzydzieści pięć stopni i przechodzi przez wierzchołek paraboli W. Podpisz prostą. Prosta L o równy y równy minus x plus jeden. Przechodzi przez wierzchołek W, jest nachylona do osi x pod kątem stu trzydziestu pięciu stopni. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.